Zapraszamy do kolejnego podcastu, w którym przedstawimy Państwu, czym jest uzgodnienie w rozumieniu przepisów o M D R. Uzgodnienie to czynność lub zespół powiązanych ze sobą czynności, w tym czynność planowana lub zespół czynności planowanych, których co najmniej jedna strona jest podatnikiem lub które mają lub mogą mieć wpływ na powstanie lub niepowstanie obowiązku podatkowego. Przy identyfikacji M D R nie należy dokonywać nieracjonalnego łączenia lub dzielenia powiązanych ze sobą czynności, na przykład w celu analizy podlegania pod zgłoszenie poszczególnych uzgodnień, bądź w celu pominięcia pewnych jego części przekazywanej informacji o schemacie podatkowym. Określenie czynność dotyczy zarówno czynności prawnych, jak i czynności faktycznych, takich jak na przykład wybór formy opodatkowania. Natomiast uzgodnieniem nie będzie opinia prawna dotycząca konsekwencji podatkowych planowanej czynności, może nim zaś być komentowana w opinii czynność. Aby spełniona była definicja uzgodnienia, co najmniej jedna strona uzgodnienia musi być podatnikiem lub podejmowane czynności mają lub mogą mieć wpływ na powstanie lub niepowstanie obowiązku podatkowego. Definicja uzgodnienia będzie spełniona także w przypadku, gdy żadna ze stron uzgodnienia nie jest podatnikiem i ustaw szczególnych, ale podejmowane czynności mają wpływ na powstanie lub niepowstanie obowiązku podatkowego. W praktyce stroną uzgodnienia będzie, co do zasady, podatnik, który jest korzystającym w rozumieniu rozdziału jedenaście a Ordynacji podatkowej. Dziękujemy za uwagę i zapraszamy na kolejny odcinek, w którym omówimy, czym jest korzyść podatkowa w rozumieniu przepisów M D R.